Cześć, z tej strony Denis Żak, tabletowo.pl. Zapraszam na porównanie Samsunga Galaxy A50 z Huawei P30 Lite. Główna różnica dotyczy rozmiarów oraz użytych materiałów. Huawei P30 Lite może pochwalić się szklanymi pleckami, natomiast Samsung Galaxy A50 został wykonany w całości z tworzywa sztucznego. O ile jedno i drugie rozwiązanie ma swoje wady, nie można odmówić P30, że jej wygląd oraz jakość wykonania, przynajmniej na mnie, robią zdecydowanie lepsze wrażenie. Podoba mi się również, jak dzięki niewielkim rozmiarom telefon leży w dłoni. Galaxy A50 docenią przede wszystkim fani dużych ekranów oraz osoby korzystające z Dual SIM z równoczesnym używaniem kart pamięci dzięki slotowi, który to umożliwia. Oba smartfony zostały wyposażone w USB typu C, gniazdo mini jack oraz ulokowany bardzo podobnie moduł potrójnego aparatu głównego, który jednak w P30 Lite zdecydowanie bardziej wystaje ponad obudowę. Ekran jest chyba jedynym aspektem, który wyraźnie przemawia na korzyść jednego z urządzeń. Panel Super AMOLED użyty w Galaxy A50 cechuje się zdecydowanie lepszymi parametrami wyświetlanego obrazu, a jego potencjał jest w pełni przez Samsunga wykorzystywany poprzez obecność Always On Display czy ciemnego motywu systemu, których niestety w P30 Lite nie odnajdziemy. Na korzyść Huawei'a przemawia natomiast obecność diody powiadomień, choć niestety bardzo słabo widocznej, czy możliwość sterowania rozdzielczością ekranu w celu oszczędzania energii. Oba smartfony posiadają niewielkie wcięcie w kształcie łezki, zawierające frontowy aparat oraz całkiem sporych rozmiarów podbródek. Jeżeli chodzi o możliwości audio, to smartfony prezentują bardzo podobny poziom, z przeciętnym głośnikiem, jednak całkiem zadowalającą jakością dźwięku na słuchawkach. Oba smartfony na ten moment pracują na Androidzie 9 Pie z marcowymi poprawkami bezpieczeństwa, jednak każdy z nich zupełnie inaczej podchodzi do oferowanej nakładki. Jest to kolejny z tematów, w którym największe znaczenie mają osobiste preferencje każdego z nas i wypowiadałem się już na ich temat w recenzjach, więc tutaj wspomnę tylko, że obie nakładki są dość mocno rozbudowane i oferują szereg możliwości. Mi zdecydowanie bardziej przypadło do gustu One UI w Samsungu. Nakładka jest w mojej ocenie ładniejsza, dużo bardziej intuicyjna oraz oferująca przydatniejsze na co dzień funkcje niż MIUI znane z Huawei. Jeżeli chodzi o wydajność, to smartfony prezentują bardzo podobny poziom, choć w P30 Lite dużo częściej możemy napotkać przycięcia animacji. Oba zapewniają też pełne zaplecze komunikacyjne, które podczas testów nie sprawiało najmniejszych problemów. Warto tu jednak wyróżnić Samsunga za Bluetooth w najnowszej wersji 5.0. Huawei w modelu P30 Lite postanowił nie kombinować i znajdziemy tu klasyczny czytnik linii papilarnych na tyle urządzenia, który może pochwalić się błyskawiczną reakcją i świetnym umiejscowieniem. Samsung w Galaxy A50 postawił na innowacyjność i skaner postanowił ukryć pod ekranem, co oczywiście zasługiwałoby na dużą pochwałę, gdyby nie fakt, że czytnikowi niestety bardzo daleko do działania na zadowalającym poziomie. Wolne rozpoznawanie i częste pomyłki sprawiły, że dosyć szybko skonfigurowałem oferujące mniejszy poziom zabezpieczeń rozpoznawanie twarzy, które w przypadku P30 Lite okazało się minimalnie szybsze. Samsung Galaxy A50 może pochwalić się ogniwem o pojemności 4000 mAh, Huawei P30 Lite 3340 mAh.
Wskazanie smartfonu, który zapewni dłuższe czasy pracy na jednym ładowaniu, nie powinno więc stanowić problemu. Jednak należy zaznaczyć, że ta różnica jest naprawdę niewielka i przekłada się w praktyce na średnio 1,5 dnia w przypadku P30 Lite oraz średnio 2 dni w Galaxy A50. Dołączone do zestawu ładowarki zapewniają bardzo podobną szybkość ładowania i ewentualna różnica w czasie wynika z rozmiarów ogniwa. Spoglądając na specyfikację, można odnieść wrażenie, że smartfony będą oferować bardzo podobną jakość fotografii. W praktyce jednak bywa z tym różnie. Na pierwszy rzut oka w mojej ocenie wygrywa Samsung Galaxy A50. Ekspozycja, kontrast, poziom nasycenia oraz sposób działania sztucznej inteligencji dają obrazek, który wyraźnie bardziej do mnie przemawia. Smartfon może też się pochwalić minimalnie większym kątem widzenia w obiektywie szerokokątnym. Jednak w momencie, gdy chcemy powiększyć zdjęcia lub przejrzeć je na większym ekranie, objawia się element, w którym Huawei P30 Lite w zasadzie miażdży przeciwnika – szczegółowość zdjęć, która w A50 stoi na bardzo niskim poziomie. Rozmycie tła również lepiej wypada w P30 Lite, efekt jest subtelniejszy, ale jednocześnie bardziej naturalny. Dużą przewagę Chińczyków stanowi również wbudowany tryb nocny, który w przypadku mniejszej ilości światła powoduje, że aparat radzi sobie lepiej niż ten w A50. Uważam, że stojąc przed wyborem zakupowym pomiędzy Samsungiem Galaxy A50 a Huawei P30 Lite, nadal miałbym spory problem. Za pierwszym przemawia bezkonkurencyjny wyświetlacz, świetna nakładka oraz nieco lepsza bateria. Drugi natomiast może się pochwalić lepiej wykonaną obudową, klasycznym, ale zdecydowanie bardziej dopracowanym skanerem linii papilarnych oraz lepszą jakością zdjęć. Żaden z nich natomiast nie jest jednoznacznie lepszy. Żaden nie może pochwalić się mianem bardziej opłacalnego. Czy warto więc zdecydować się na którykolwiek z nich? A jaki jest Wasz wybór? Dajcie oczywiście znać w komentarzu. Ode mnie to będzie wszystko na dziś. Do usłyszenia.